Ktokolwiek może ów łuk naciągnąć i przestrzelić tuzin siekier, na tronie siądzie, aby zawładnąć z piękną królową na czele. Gdzie on jest? Gdzie jest ten, co podoła zadaniu? Ho, ho.
Pieprzyć konkurencję, nie mamy tej siły, tkwimy tutaj wiecznie, nikt nie jest dziś w stanie pieprzyć to wyzwanie, nie damy się, oto w co wplątaliśmy się. Właśnie tak nas kiedy tron nam stygnie,
hamują, trzymają,
gdy nas goni wiek. Hamują, gdy gnój w siłę rośnie, gdzie do diabła podział się cały gniew.
Tu i dziś
własny głos oddamy,
tu i dziś
nadchodzi nasz rząd. Tu i dziś zrównajmy te bramy z ziemią, aż w końcu zmusimy ją. Czy nie widzicie, kogo braknie? Księciunia z nami dzisiaj nie ma. Podobno książę wybył na wyprawę, że komu dzisiaj wrócić tutaj ma, więc może na plaży zaczekamy, może zastaniemy tam go. Gdy zadokuje statek, dorwiemy go, zanim zrozumie, że to koniec.
Trzymać go,
aż nie wstanie nawet.
Trzymać go,
kiedy będę ciął. Trzymać go, wtedy go pozbawię dumy i siły, połamiemy go.
Pociąć go
na kawałki drobne, na głębokie dno.
rzuć truchło
Gdy królowa spyta o niego, ocean ze mną będzie świadom. A gdy kundla już brak, nikt nie obroni jej, wszak gdy wyważymy komnaty drzwi, wezmę jej miłość i coś poza tym. I wtedy gdy wrota zniszczymy, całą ją chcę mieć, wtem ją poniżymy i nie zmarnuje się żadna jej część.
trzymać ją, trzymać ją, trzymać ją, Tu i dziś własny głos oddamy, Tu i dziś nadchodzi nasz Tu i dziś zrównajmy te bramy z ziemią, aż w końcu zmusimy ją.
Głos oddamy. To nasz rząd.
Trzymać ich, trzymać ich, trzymać ich, trzymać ich, trzymać ich,
trzymać ich, albo się podda, albo zniszczę ją i...